Yeah. Wszystko tu milczy, ale we mnie wrzask. Tłumię ten hałas, bo nie czas na płacz. Miasto śpi, ja wciąż nie zasnąłem. I to nie jest sen, tylko kolejna wojna pod powieką. Ludzie znikają, gdy gasną światła. Zostaje kurz, głód, resztki i matnia. Ale mam cel, więc lecę jak dron. Na radarze zero, cisza to dom. Nie widzą serca, tylko profil i status. Patrzą przez liczby, a ja przez stratę. Zamieniam ból w ogień, ogień w wersy. I niosę to wszystko, co chciało mnie zjeść. Nie pytaj czemu, nie pytaj jak, bo nie było łatwo, ale jestem tu, brat. Nie szukam poklasku, szukam sensu w świecie, gdzie cisza krzyczy głośniej niż teksty. Milknę na moment, ale beat mówi dalej. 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 Nie miałem nikogo, kto dałby mi wiarę, więc sam ją sklejałem jak szkło na krawędziach. Zamiast dłoni tylko oczy pełne pogardy, ale każde spojrzenie to mój nowy nabój. Nie miałem sieci, miałem dym i presję. Każdy odwracał wzrok, gdy szedłem w stresie. Teraz patrzą z dystansu, mówią, że znałem, ale jak mnie znałeś, skoro nawet nie słuchałem? To nie jest hit, to jest moja broń. Z wersów zrobiona bez litości ton. Jeśli myślisz, że się cofnę, to źle, bo ja idę sam jak cień przez mgłę. Zamykam wers, a dźwięk leci dalej. Zamykam wers, a dźwięk leci dalej! Nie potrzebuję tłumu, nie potrzebuję szumu. Każdy ich szept to dla mnie dym z kadzidła. Długo byłem ciszą w świecie, co krzyczy. Teraz każdy mój wers zostawia blizny. Zobacz na mnie, to nie styl, to życie. Nie gram w ich grę, bo stawiam swoje linie. Piszę to krwią, nie szukam wygranej, tylko miejsca, gdzie mogę być naprawdę. Każda porażka to ogień pod stopami, ale idę, choć ziemia pęka mi pod nogami. Bo nawet jeśli wszystko spłonie dziś tu, to zostanie mój głos. I on wróci z mroku. I on wróci z mroku. Zamykam wers, a dźwięk leci dalej! I on wróci z mroku.